Cześć Wam, Słowianie! W tym odcinku będzie o zajebistym. Jest to słowo, które używają ludzie często w jakichś momentach fascynacji. Często ta fascynacja jest związana z jakimś zaskoczeniem, czyli z zaskoczenia pokazał nam ktoś coś, co nam się podoba. I niestety ludzie, żeby opisać tą emocję, to podobanie się, to zaskoczenie, używają słowo zajebiste. I teraz zobacz, co to słowo tak naprawdę oznacza, bo łatwo to zauważyć. Ono składa się z takich dwóch głównych morfemów. Najpierw jest zajeb, czyli zajebujesz coś, a później drugim morfemem jest to, co zajebujesz, czyli tą istotę, o której mówisz, czyli zajeb ist, zajeb istotę. I morfem ist jest właśnie w słowie istota, dlatego że on właśnie oznacza istotę, a jest pokrewne z jest. Jest, ist. Jeśli jest, to istnieje. I mówiąc zajebiste, zajebujecie to istnienie, o którym mówicie. Ten morfem możemy przeczytać też w inny sposób, czyli zajeb i ty, czyli zajeb istotę, drogę odetnij. Czyli nie dość, że zajebujecie, to jeszcze drogę odcinacie, żeby to już w ogóle więcej do nas nie powróciło. No i konsekwencją tego jest to, że wszyscy na przykład używają to w kraju, bo może nie wszyscy, ale jest to na tyle powszechne słowo, że niektórzy uważają, że to nie jest bluźnierstwo, tylko takie mocne słowo, które wyraża emocje, no ale konsekwencją jest to właśnie, że wszystko jest zajebane. A to, że ludzie mówią, że to takie mocne słowo, to właśnie dlatego, że ono zawiera morfem jeb. Czyli mamy zajeb i później jest zajebane, ale jest zajeb i ten jeb jest tutaj na środku i ono jest od tego, że jak przeczytamy ten morfem od tyłu i zamienimy samogłoskę, to mamy bi, jeb, bi, bi, jeb. Czyli jest to pokrewne, bijemy, jeb, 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 bi, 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 jeb, jeb, jeb. I teraz zajeb to jest zajeb, zjeb, ale zobaczcie, jak dodamy przedrostki do tego bij, to mamy zabiciem jest zabijanie, czyli jest zabij, zbiciem jest zbicie, a jak już kogoś zbijemy mocno, to może być zjebem, bo dostał w głowę i jest jebnięty, czyli albo spadł z drzewa i jest zjebem, bo po prostu by się uderzył w głowę, tak? No i jeszcze inne morfemy, które zmieniają nam przestrzeń i czas danego słowa, ale widzicie, no to są tego trzony, tego słowo zajebiste to jest trzon, ale samo jeb nie uważam za bluźnierstwo. Jeb, bo jakbyśmy mówili, że to jeb jest bluźnierstwem, to bij też by musiało być bluźnierstwem. Ale jeb no, nie niszczy nam jakiegoś blasku, jest tylko informacją, że ktoś został pobity. Jest to Konsekwencja bicie. Jeb, jeb, je jest to konsekwencja bicia. Czyli no tak to jakby wygląda, ale już jakby połączenie tego słowa w zajebiste już jest bluźnierstwem, czyli to już mamy, zajebujemy istotę, czyli to już jest bluźnierstwo. Samo jebnie, ale w tej konfiguracji już bluźnierstwem jest, dlatego to słowo jak najszybciej warto wyrzucić ze swojego języka i ze swojej przestrzeni, no bo niestety powoduje negatywne konsekwencje. Można to słowo zastąpić na przykład słowem piękny. Słowo piękny oznacza P I N K N, czyli przy istocie wibracja dusza nad, czyli rośnie, jest nad tym, co była poprzednio. Czyli przy tej istocie, przy tym obrazie, przy tej osobie, przy tym zaskoczeniu jest pięknie, wzrastam. No i tak z taką oto was refleksją zostawiam po tym odcinku. Mam nadzieję, że zaczniecie uważniej mówić i rzadziej się będzie słyszało to słowo w przestrzeniach na ulicy. Dlatego zachęcam Was do rekomendowania tego filmu osobom, które może uważają jeszcze to słowo za jakieś normalne. No niestety jest ono słowem bluźnierczym. Więcej takich słów na stronie Pierwszy Język. Zapraszam Was tam, tam omówimy inne słowa bluźniercze, no i inne słowa naszego języka, bo jak widzicie, słowa niosą moc, więc warto przemyślanie mówić i odpowiednią wibrację wysyłać w swoją przestrzeń. Sławy Wam życzę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.